Od tego jest życie, żeby się nim dzielić.
Bez życia nie ma wzrostu, bez życia nie ma dynamiki, bez życia nie ma radości i nie ma miłości.
Warto o to dbać, warto to pokazywać innym, że nie jesteśmy sami. Dlatego będę namawiał wszystkich, żeby przyszli na Marsz dla Życia i dla Rodziny.
I polecam i zapraszam.
Okiem wiary w sposób szczególnie wyraźny możemy dostrzec nieskończoną wartość każdej ludzkiej istoty. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Wszyscy.